Jest Aleńka. Się patrzy na mnie. Jak się patrzy, Niunia? Nie bój się. Nie bój się, dziecko kochane. Przestraszyłaś. No po co się boisz? Nie bój się. Zatem idę do ciebie. Tylko co tu stoję. <laughs> Niunia, nie bój się, o widzisz. Tak to możesz biegać spokojnie. To jest twój teren, nie mój. Ja sobie tylko tu bokiem jadę. A ty masz to dla siebie wszystko. No, pewnie, że tak. Nie trzeba się bać. Niunia. Sama jesteś? Nie bój się, Niunia. Nie bój się. Chodź se tutaj, bo to jest twoja łąka, nie moja. A ja ci chyba nie przeszkadzam, nie? Mam nadzieję. Ja jestem na swoim terenie, na ścieżce rowerowej. A ty na swoim terenie, na łące. To o co chodzi? Każdy ma swój teren. Ja na twój nie wchodzę, ty na mój nie wchodzisz, no to o co chodzi? Zostajmy na swoich miejscach. Papej, papej. Nic się nie bój. <laughs> Chyba to mądra dziewczyna. Nie ufa mi. Patrzy się, patrzy, ale za chwileczkę patrzy. Patrzy, psie, patrz. Bo od tego masz oczka. <laughs> Co chwilę się patrzy. Nie bój się, no już się przestraszyła. Czego się boi, jak ja się nie ruszam w ogóle. Już uciekła. A nie, jeszcze niekoniecznie uciekła. Jeszcze została troszkę. Patrzy się na mnie i spierdzieli do lasu. Nie uciekaj, babo. Coś tam idzie z tyłu, czy jak? Nie bój się.
Pięknie zasuwa. Dlaczego tak się boisz? Przecież niby się zbliżam trochę do ciebie, ale nie do końca. Misiu, siku się zachciało. Strachu pewnie. Skurczybyk lata, ciekawe, o co mu chodzi. O, będzie jadła już teraz. Odbiegła na taką odległość, że się nie boi. Ja się wystraszyła czegoś. Ciekawe czego. Zboża nie, krajem zboża idzie. <laughs> Nie wygląda. Kraj. Z krajem. Siarenka. Siarenka. Coś tam jeszcze podjada. Nie bój się. Widzi mnie na pewno. Będzie owies? Czy co to jest? Owies? Pszenica? Pieron, co to jest? Nie, owies chyba. Albo jakaś mieszanka. Nie wchodzi do tego zboża. Wejdzie tam czy nie? Na razie nie wchodzi. Gęstawy jest. Ale weszła. No to już po